Aloha! Witamy w zajeździe Waikiki! Zechce się pan zarejestrować?
Ben Franklin.
O! Tędy, proszę pana. Mamy kontynentalne śniadanie od 7 do 9 w sali Tiki. Happy hours w Tiki są od 5 do 8. Mai Tai są dwa w cenie jednego. Pina colady.
A coś mniej wystawnego?
Przynieść panu butelkę do pokoju, panie Franklin?
Może coś brązowego?
Tak jest.
Idź z Bogiem, skurwysynu.
Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest Łysy's Blazes Absolution. Chciałem powiedzieć Hitman Absolution, no ale jakoś się tak przejęzyczyłem, bardzo podobne dwa słowa. No dobra, więc zaczynamy. Zaczynamy misję od razu od takiej akcji, która się kurde dzieje. Ja pierdzielę jakoś tak, dobra. Przeciśnij się. Troszkę to przypomina Outlast, no kurde, nie w tę stronę. Idź tam. No i tak, troszkę wiem, jak to przejść, ale tak nie za bardzo i jak mi się nie uda, to po prostu nie obiecuję, ale prawdopodobnie, znaczy nie obiecuję, że przejdę to... Nie obiecuję, że przejdę to po cichutku, bo może się tak zdarzyć, że po prostu zrobię małą rewolucję. <laughs> Także wiecie. No dobra, więc tak. Mamy jakieś żelazko. Tam ludzie sprawdzają. Ja sobie tutaj wejdę, wejdź. I tak, ludzie, są trzy osoby. Tam idą trzy osoby. I tak. Z tego co wiem, mam taką taktykę, widziałem chyba gdzieś.
Na YouTubie, czy w jakimś poradniku, czy w książce. Bo tak, też czytam czasami poradniki do gier. No i tak, to jest nasz jeden cel. Fuck. Tu jest nasz jeden cel, tam idzie babka. No i tutaj ludzie sprawdzają, strażnicy sprawdzają nieboszczyków, którzy są jeszcze dobijani dodatkowo.
Do bazy, mam paczkę na parkingu, oznaczona do przejęcia, odbiór.
No więc dobra, więc musimy poczekać, aż wszystkie trzy osoby wejdą tam i my wtedy wyjdziemy i będziemy musieli załatwić jednego, tego właśnie bez czapki, tego bez kominiarki, żeby zdobyć, no, ubranko. No ona już tam idzie, my wychodzimy. No i teraz szybko rzucamy żelazko. I ten gościu powinien tam przyjść. No właśnie, teraz ten gościu tutaj idzie, no i my sobie zmienimy osłonę dla pewności.
Myślisz, że to zabawne?
No i dobra, teraz obezwładnimy go szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, teraz się szybko przebiorę. Przebieraj się, przebieraj. Chwyć go. Schowaj go, pozbądź się. Okej. Pozbyłem się ciała, no i zajebiście. No i okej, pozbyłem się ciała. No i teraz najlepiej podejść do tamtej babki i potraktować ją Silver Ballera. To jest cichutkie, a tamten gościu nie zauważy, więc teraz pozbyliśmy się już tej babki. Wyeliminowano Jennifer Paxton. Tamten gościu na minimapce się tam jeszcze rozgląda, więc my tutaj zdążymy się pozbyć tej. Schować ją. No i świetnie. No i już się pozbyliśmy. Dobra, czy coś możemy tu wziąć? Możemy wziąć żelazko, możemy wziąć to. Przebranie nie bierzemy. No to biegniemy sobie dalej. Tutaj są, tam są na dole, tak? I nie mam pojęcia, czy ta babka mnie pozna. Jednak nie. Ale tak, tam, z tego co wiem, tam jest właśnie trutka na szczury. Tu jest trutka na szczury, tu coś jest, nic nie można wziąć. Tu jest trutka na szczury, którą powinniśmy wziąć. A raczej możemy, możemy wziąć, nie jest to konieczne, ale można. I to jest właśnie... Dobra, więc teraz tak. Przejdziemy sobie tędy. I tutaj... Szybko, szybko chowaj się.
Widziałem, naprawdę. Nie widziałem twojej twarzy. Nie, nie rób tego.
Szefie, zawijam paczkę w drugim sektorze. Proszę o jej odebranie.
No proszę. Nieładnie, nieładnie się facet zachował. Zabił gościa i nawet nie wie, kurde, że nie był ten, że był niewinny. Tak powiem. Dobra.
Słyszałem, że to z inicjatywy Travisa.
Tak sobie teraz będziemy przechodzić szybko. Okej.
W rodzinie skazane
Teraz sobie przejdziemy tutaj.
zapewnia im mieszkanie, trenuje.
No i co? Ta babka tutaj jest. Ona prawdopodobnie mnie, nie wiem, czy będzie mnie, czy mnie pozna, czy nie. W każdym razie schowamy się tutaj jakby nigdy nic. Ona nas oczywiście nie widzi. A, w sumie nas nie widzi, bo ma jedno oko zakryte. Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale jakoś to się nazywa. Kawa o smaku cynamonowo-orzechowym. Tylko jedna ze świętych pozwala sobie na picie kawy w trakcie misji. Misji pewnie tam jest napisane, dobra. No więc dobra, babka sobie tutaj już napiła się kawy, spróbowała sobie. No i idzie gdzieś tam. A Łysy z Brazzers zaraz się nią zajmie. Okej, więc łysy, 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 łysy. Zatrój kawę. O fucking shit. Okej. Łysy zatruł kawę, no to idziemy dalej. Idziemy dalej, spokojnie. Idziemy do wyjścia. A gdzie jest wyjście? Aha, wyjście nam się nie pokaże. Tutaj jest wyjście, ale nie pokaże się nam, póki ona nie spróbuje kawy, a ona idzie tutaj, więc my sobie musimy troszkę poczekać. O, kurczę. No dobra, no to czekamy. No to czekamy, gdzieś się schowamy, nie wiem gdzie. Tutaj możemy sobie stać.
No, facjatę to ma ładną, aż za ładną.
Zobaczymy, zobaczymy, ona się tutaj rozgląda. Kurde, gościu. Gościu, spadaj ode mnie, odejdź ode mnie, kurde. Dobra, babka, weź, idź już tam, ten. No, idziesz już A, ona mnie w ogóle nie poznaje. No to no spoko. Powinni dostać jakieś zdjęcie Hitmana czy coś. Ale nie! Ale po co? Agencja widać, że po prostu jest wkurzona i w ogóle. Okej, ona już próbuje tutaj kawę. I będzie wyeliminowana. Więc my się tutaj schowamy, tutaj jest najbezpieczniej. Możemy ją poobserwować troszkę. No i zobaczymy, jak to jest. Aha, no tak, wypiła trutkę na szczury, troszkę sobie potańczyła, no i upadła. Okej. Okej. I teraz co? Teraz co?
Wow.
Otwarte, mamy kłopoty.
Okej, okej. Że nic się nie stało, nic się nie stało. No i okej, i przeszliśmy dalej. I tutaj co mamy? Tutaj mamy kolejne dwa cele.
Nie odpowiadają. Spróbuj jeszcze raz.
Mamy kolejne dwa cele. Więc tak. Tutaj już nie za bardzo wiem, co mam robić. Ale na pewno coś wymyślę. Więc tak, tutaj mamy, tam mamy coś, tam mamy cel. I tutaj mamy takie trzy, jak to się nazywa? Dozowniki? Wow, ale by nas kurde poznali przed chwilą. Dobra, tutaj mamy takie dozowniki. To znaczy dystrybutory, o dystrybutory mi chodziło. No i dystrybutory się po prostu tutaj tak jakby. Kurde. Przepraszam, Valvi, ale nie teraz. <laughs> Dobra. No i okej. No to idziemy dalej. Tutaj tak, tu jest jeszcze jeden dystrybutor. Nie wiem, czy ja tego użyję w ogóle, ale tak czy siak. Dobra, okolica śmierdzi benzyną. No tak, tak. Tak to jest po prostu. No i teraz, co my mamy, co my możemy jeszcze zrobić? Aha, tutaj prowadzi gościa. Tego... O, fuck. Zabił tego właściciela, no cóż. No dobra, więc... O, tu są dwie babki. Chociaż w sumie jakbym się postarał, to mógłbym zrobić po prostu tak. Mógłbym zrobić po prostu... Mógłbym zrobić po prostu... Tak. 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 Wykonywanie. Uwaga, i zaraz zobaczymy, czy nas... O, jednak strzelają. Jednak strzelają, jednak strzelają. Holy shit. Holy shit. Wejdź, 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 chowaj się. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. O, fucking shit, widzą nas. O, holy shit, zaraz umrzemy. O, ja pierdzielę. Oh my god, spadaj stąd. Mówiłem, mówiłem, mówiłem ludzie, mówiłem, ostrzegałem, że będzie niefajnie, że będzie można... Że będziemy mogli tutaj zginąć, także ja się szykuję na rozwałkę. I to będzie tak, to będzie raz. I to będzie... Aha, drugiego gościa już nie ma. No to przynajmniej tego sobie załatwimy. W łeb.
Ktoś tu jeszcze dostanie? Chce dostać? Dobra, musimy się wszystkich pozbyć teraz. Oj, oj, oj. Nie wiedziałem, że to zepsuję. Ale to był po prostu głupi pomysł. Myślałem, że nas nie zauważą. Ale jednak oni są bardzo, bardzo czuli, no i cóż. Czujni, nie czuli, czujni. <laughs> Haha, może czuli też są. Ej, podarujcie mi. Ja chcę się tylko wydostać. Ej, one mnie chciały zabić, a nie ja je na początku, więc... Kurde, nie miejcie do mnie pretensji, że ja je teraz zabijam. O, dzień dobry. Boom. Proszę bardzo. Kolejny? Kolejny chce umrzeć? No i co mi tu włączasz alarm? Dobra, kolejny gościu. Jakaś podróbka łysego z Brazzers. Kolejny, kurde! No. I kolejny. Boom, boom. Dostał. Przeładowuj szybko. No i dostał. I ostatni koleś. Ostatni koleś, ale dużo tracę punktów. Ha, ha, ha. Ostatni koleś dostanie z takiego widowiskowego. Bum! No i świetnie. No i już zabiliśmy wszystkich, co było nie za bardzo zdrowe dla naszego Hitmana, który ma już połowę życia. Co to jest? Nóż jakiś. No fajnie. Przebranie. No ale co mi to przebranie da? No w sumie zakryjemy swoje oczy. Zawsze jakieś dodatkowe. A tu się wejść nie da. Dobra, wszystko już tutaj wzięliśmy, tylko ja się rozglądam za apteczką, czy czymś takim podobnym, czy coś. Chociaż nie widzę tutaj, więc prawdopodobnie nie ma. No to dobra, no to trudno, jakoś sobie poradzimy. Ha, na następnym stage'u pewnie i tak będę chciał, znaczy pewnie i tak, kurde, zrobię tak, że będę się napierdzielał ze wszystkimi i będę musiał wszystkich zabić. No cóż, no dobra. Więc tak. Więc tak. Mamy kontrol, mamy trzy cele. Mamy trzy cele, ale ja nie za bardzo chcę się z nimi napierdzielać. Także jakoś sobie musimy poradzić. Tutaj coś jest, tam coś jest, jakieś kółeczko, no to tam sobie pójdziemy. Tutaj jest ludź. To tego ludzia...
Wiemy, że tam jesteś!
Nie jestem, nie ma mnie tam. Aha, to kółeczko jest tutaj. Aha, czyli to kółeczko jest po prostu... To jest, no, strach na wróble, który w ogóle nie jest strachem, bo nie straszy ptaków, który powinien straszyć. Przebranie. Możemy się przebrać ze stracha na wróble.
Drużyny Świętych 1.
Możemy się przebrać za stracha na wróble i się powiesić na tym, ale ja nie za bardzo chcę tego, nie za bardzo chcę, ponieważ, kurczę, no nie wiem, muszę znać po prostu wszystkie te, no, ruchy tych babek. O, jeszcze kolejne kółeczko jest tutaj. Kolejne coś.
Co to jest? Uruchom silnik na kable. Dobra, można uruchomić silnik. Więc nie wiem, o co w tym chodzi. Może odwróci uwagę ludzi. Ano, odwrócił uwagę, okej, okej.
Sprawdzę okolice, odbiór.
I teraz w sumie mógłbym potraktować ją Silver Ballera, ale nie wiem w sumie. Aha, już wiem, już wiem, już wiem, o co chodzi. Szybko, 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 dawaj, dawaj. Dawaj się, szybko. Szybko, szybko, ona zginie, ona umrze zaraz. No i dobra. No i teraz to trzeba do wody wrzucić te kable. No gdzieś tam. No właśnie tutaj. Pociągnij za dźwignię. No i teraz będzie świetnie, ona sobie umrze zaraz. A właściwie już umarła. No to dobra, no to wypierdzielamy dalej. Wypierdzielamy dalej. Tam są dwie babki. No to szybko sobie tam pójdziemy. Szybko sobie tam pójdziemy.
Utrzymajcie stan gotowości.
Okej, okej, tu jest dużo ludzi, więc ja nie chcę się mieszać w żadną konfrontację. No i dobra, i co my tam, kurczę, mamy? Mamy jakieś kółeczko na górze. Musimy to sprawdzić. Kolejna babka jest na polu, się kręci na polu, więc jak na razie zostawimy ją w spokoju. Właściwie powinniśmy zająć się tą jako ostatnią, bo ona jest tak jakby najważniejszym celem. Znaczy, no nie jest najważniejszym celem, jest po prostu ich szefem, że tak można powiedzieć. Nigdzie mnie nie widziałeś, człowieku, nigdzie. Dobra, no i ona jest tutaj. Użyj drabiny. Tutaj coś na górze jest. Aha, już wiem, o co chodzi, już wiem, o co chodzi. Czyli to można sobie strzelić. To możemy strzelić raczej silver ballerem, żeby nie było... Żeby nie było... Holy shit, co jest? Zauważyli mnie? What? Co jest? Zauważyli kogoś? Już myślałem, że mnie zauważyli. No dobra. W każdym razie nie zauważyli. Chociaż w sumie... A nie, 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 nie. Chociaż nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie mógłbym ją teraz po prostu tak zabić, ale no kurde, nie chcę. Nie chcę, kurde, wolę to strzelić, ale nie wiem, czy to mi się rozwali. I nie wiem, czy ona podejdzie tutaj. W każdym razie dobra, pierdzielę to, chociaż nie. No nie, no, no nie, no nie chcę. Nie, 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 inny pomysł zrobię. <laughs> Zrobię to inaczej. Zrobię to inaczej, jak łysy z Brazzers. Idziemy! Wyciągamy giwerę. Nie, dobra. <laughs> Koniec żartów. No nie wiem właśnie, jak to zrobić, kurczę. Ona się gdzieś tu kręci. Tu mamy jakąś amunicję, no ale po co mi amunicja, skoro nie chcę się napierdzielać? Ona idzie tutaj, tak?
Mój cel jest... Mój drugi cel... O, kibel jest. Coś w kiblu mamy, czy możemy się tutaj tylko schować? A, możemy się tu tylko schować. No dobra, <laughs> możemy się schować w kiblu, zarąbiście. O, mamy tutaj siekierkę, tam mamy... Nigdzie mnie nie widziałeś, człowieku. To by się coś... Ona tu stoi, no nie no. Dobra, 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 dobra. Podejrzliwość. Przykrywka spalona, o ja pierdzielę. Ale nie zabiłem jej! Ja pierdzielę! Nie zabiłem jej. O fuck.
47. Poddaj się,
O fuck, nie zabiłem jej. Trwają poszukiwania. O ja pierdzielę. Niedobrze. Dobra, zabiłem ją. Okej, okej, poszła, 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 poszła. Poszła, poszła, poszła w piździec. I teraz ta powinna pójść. Więc potraktuję ją, dobra, z tymi się za bardzo nie chcę stykać. No ja też go nie widzę. Łysy z Brazzers gdzieś po prostu zniknął. O fuck. No zgubiliście mnie, zgubiliście i widzicie co narobiliście. Trwają poszukiwania. Trwają poszukiwania łysego z Brazzers. Ona jest tutaj. Więc mógłbym po prostu potraktować tych dwóch, bo mam na tyle mam. Chociaż mógłbym przeładować. Co by było dobrym pomysłem, chociaż nie. Dobra, więc teraz tak. Raz, dwa i trzy. I dobra. Raz, dwa, trzy. O fuck! Fucking shit, nawet nie wiedziałem, że oni będą mnie tak ten... Dobra, chowamy się tutaj. Bawimy się w coś tam. Mam nadzieję, że mnie nie widzą. Trwają poszukiwania. O, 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 o to mi chodzi. Haha, o to mi chodzi. Zabiliśmy. Zabiliśmy wszystkie gościówy. No i teraz powinniśmy... Dobra, trwają poszukiwania, więc powinniśmy się albo przebrać, albo po prostu skradać. To dobra, ja wolę się... O, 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 lo, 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 lo. A nie, dobra, skoro tak możemy zrobić, no to ja się po prostu przejdę tutaj. Sprawdź wynik. Nie chcę sprawdzać. O, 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 o. Okej, coś tu mamy, coś tu mamy. Odbierz telefon.
Melduj. Święty! Słyszysz mnie? Melduj!
Misja nieudana.
47.
Travis.
Ufałem ci. Dostałeś misję i zdradziłeś agencję. Upokorzyłeś mnie!
No i proszę bardzo. Atak świętych. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się z wami żegnam. Na razie!